Siema, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii M C M na World of Pirates. Yy, dzisiaj jest z nami Byczek.
Elo!
Gdzie ty jesteś? I Klaudia. <laughs>
Dzień doberek.
No, yy, na początku może pokażę, co tutaj się zmieniło w domkach. Widzicie, tutaj jest taki piecyk i to jest komin. Tutaj poukładałem trochę czerwonych pochodni. Tutaj obłożyłem ładnie szkłem dookoła wszystko.
A ja tu zmieniłem.
Tutaj żeśmy sobie zrobili pokoiki takie i to jest mój, moje czerwony kwiatek, który jest bardzo rzadki na serwerze. O, i tutaj można włączać i wyłączać te, e, tam.
Tak, ja go znalazłem.
No i to jest ciasto, które zrobił byczek. Taki byczek też znalazł Mariana.
Moje.
E, no, a tutaj na dole się nic nie zmieniło, wszystko jest tak, jak było.
Mm.
No, dobra, e, teraz e, zrobimy cięcie, zobaczę, czy się dobrze nagrywa i po cięciu spotkamy się przed domem Klaudii.
O kur...
No, to cięcie. Dobra, jesteśmy już przed y, domem Klaudii.
Elo!
Y, tak, przed Klaudii szałasem.
Przed moim szałasem.
Tak on wygląda, fajny jest płotek dookoła. Klaudia, zaproś nas do środka teraz, o.
Zapraszam, zapraszam. Oj.
Taki, taki fajny. Tutaj pistony. Tak.
Tutaj powiem.
Jakieś pistony.
Widok kiedyś był ładny, a teraz już nie, niestety.
O, szkoda. No, ale i tak nieźle. No, kurczę, weź, bo nic nie widać.
Daszek macie, więc
No, w ogóle tak przy okazji to zmieniłem skina, znaczy tak sobie teraz zrobiłem takiego creepera.
Jak widzicie, tak. Ja też
Eee, takiego fajnego.
częstujcie się jabłuszkami.
O, gdzie, gdzie są jabłuszka?
Klik, klik, klik.
Gdzie są jabłuszka?
Zrób klik. Byczek, pokaż mu, o co chodzi.
A, dobra, już wiem.
dziękuję.
Ale fajne.
Po dwa jabłuszka.
Uuu, dostałem. A jakie fajne. No, bardzo ciekawe urządzenie. Jak widać. O, dobra, przy-, zjem sobie, bo...
Jeszcze jedno jabłuszko dla ciebie jest, byczek.
Zjem sobie, bo jestem głodny.
Fajnie.
No, więc y, tak wygląda domek Klaudii.
Dziękuję.
Oj, sorry, ukradła.
Y, no i teraz sobie tu wymyśleć jeszcze w tym odcinku.
E, dzięki.
Nie wiem, no to teraz my coś nad czymś pomyślimy y, i widzimy się po cięciu.
Pokażę swoją twarz.
Pa, pa.
Pokażę swoją twarz.
Y, dobra, jesteśmy teraz na torze wyścigowym. Y, będziemy się wyścigować ja, Klaudia i Byczek. Unsen nasz y, startnie. Unsena już znacie z poprzedniego odcinka, jak nam pomagał przy budowie domku. E, tak, ten tor też chyba tak w ostatnim odcinku pokazywałem, już bez byczka, więc e, wiecie, gdzie jest ten tor.
O, N D, A N D M jest fajnie.
I no i zaraz będzie wyścig.
Gdzie on pas? Tam gdzieś.
Na końcu powiesz, kto wygrał, kto przegrał, la la la.
Tam.
Tak, nie no, nagr- nagramy wyścig, nie?
No on górą leci, bo inaczej się nie da tam wejść. To trzeba po górze tak prrr, po tym i koniec.
Naprawdę się nie da? No to szybciej.
A where is it? Gdzie on pola?
Jestem hardcorem!
To ja was mogę, wy będziecie się ścigać, ja was
Widzę już, gdzie on jest.
A!
wystartuję, dobra?
On jest tam chyba na końcu.
M C! M C.
Nie, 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 nie. Ty też.
Pokaż moją
Nie, bo nie ma kto y, startu zrobi.
No to otwórz, no to otwórz i my polecimy wtedy, no, dawaj.
twarz. Pokaż moją twarz.
Dobra.
Otwórz i poczekamy na ciebie i ty z nami pobiegniesz.
Pokaż moją twarz.
Tak, pokazałem twoją twarz.
Czekajcie.
Poczekaj, jeszcze się nie ści.
Czekajcie, bo ja nie chcę dednąć.
Okej.
O!
No chodź, byczek, staraj się.
Boże, ten Filipiarz.
Okej.
Czekajcie, nie chcę dednąć.
No. No już jesteś, wszyscy są.
Kurde, nie zdążyłam.
Bie biegujemy.
Ja odliczam.
Dobra. trzy, dwa, jeden, zero, biegniemy.
Nie mogę. Eee!
<laughs>
Dobra.
E, tam tak jest pierwsza.
Taki live. To jak zasuwa. Lol, już.
No bo już tutaj, ja tutaj wygrałam. Już dziesięć diamentów.
Eee, tam. To jest nie fair. Ja, ja tu jeszcze nigdy nie biegłem.
O nie, ktoś zajął mój pas. O Jezu, już spadłam. <laughs>
O matko, ja też, ja w ogóle nie mogę biec. Ja tego nie umiem robić.
Ciot. Cioty z was.
No ja nie mogę jeszcze do końca, w ogóle gdzieś spadłem.
Kurde, prawie był.
To jest nie fair.
Cioty z was.
Cienki jestem.
Kurde!
Spadaj.
Balans, byłam na końcu już i koniec, kropka ostatnia. O, widzę was, widzę was. Hejo.
Fajnie.
Przy... Kurde.
No, cały czas spadam.
Ciota!
Jakie ciota jestem, Boże. Ciota ruska jestem po prostu. Udało mi się, jej, jestem pierwsza.
Przyznaję.
<laughs> Jestem pierwsza.
Ja będę drugi.
Nie będziesz drugi.
Nie będziesz drugi, bo nie dobiegniesz. Nie dobiegniesz, co to on nie umie.
Oszuście.
Nikt nie umie.
To jest
Ui, wygrałam.
Lol. Czegoś...
pierdolone.
No, kurczę, nie będę tego wycinać
Bry.
D, G, D.
znowu. Przestań.
Ten wyścig, co był wcześniej, to właśnie Borsuk jeden sześć pięć organizował. O Boże.
A, no jak ja mam wejść? Mamo, bystry mnie dogoni.
Dobra, ja teraz robię cięcie i
Mamo, em.
On mi zajął pas, to nie...
powiemy, powiem wam, kto był drugi, bo to pewnie trochę potrwa, bo pierwsza była Klaudia, to wiadomo, ale yy, powiem wam, kto był drugi, bo teraz się będę trochę pewnie z tym męczyć.
<coughs> Pierwszy. Jej!
No.
No, bo...
Kupiłaś mam.
No, okej, <laughs> ja jestem y, drugi, udało mi się, a Byczek się tam dalej męczy. Tutaj jest, y, są
Mamo,
Za drugim razem ci się
zwycięzcy
daj
udało.
poprzedniego konkursu, jakiś taki był ogólny, nie wiem, nie zdążyliśmy na ten konkurs niestety.
kartofla.
Nam się nie chciało.
Borsuk go organizował.
Bari, gdzie ty?
Tutaj są zwycięzcy.
A, tu jest.
Teraz chyba Borsuk im przelewa pieniądze na, za konkurs.
Nie, on im nie daje pieniędzy, on im będzie y, diamenty przelewał, bo da się przelać diamenty.
Aha, no to może, ja nie wiem.
Nie dziesięć diamentów dali.
Ale przecież pieniądze też się da przelać, nie?
No, a byczek się tam dalej męczy.
Ej, ja wiecie, że ostatnio... A właśnie, ostatnio w wyścigu można było wygrać pięć, dwa i dziesięć bloków diamentów.
O, to fajnie, to poczekaj, jak się wygra, jak się wygrało dziesięć...
No nie, ale nie zdążyłam, bo dla Uncena ustąpiłam.
Jak się wygrało dziesięć, to było... Ile? dziewięćdziesiąt diamentów.
Pierwsze, pierwsze miejsce, pięć bloczków diamentowych drugie i dwa ostatnie. I ja dostałam właśnie sto tysięcy za to, że ustąpiłam dla Uncena miejsce.
A. A, no bo ten. Bo przecież jeden taki blok diamentowy, nie? No to jest dziewięć diamentów, no to jak się dostało takich
To jest dziewięć,
To pomyśl sobie dziesięć razy dziewięć, dziewięćdziesiąt diamentów.
dziesięć, dziewięć, dziesięć... No.
pięć razy dziewięć, ile jest? Czekaj, y, czterdzieści pięć diamentów, dwa razy dziewięć,
czterdzieści.
No.
osiemnaście diamentów, to też sporo.
No, no to też tam zawsze się da coś zrobić, nie?
Sporo.
No, więc fajnie. Yy, dobra, więc my teraz czekamy, jak byczek, byczkowi się to uda przejść i spotkamy się przed następnym jakimś yy,
Ej, a...
A!
czymś, nie wiem czym jeszcze.
Fuck.
<laughs>
No. No dobra.
Splifa nakręcisz, splifa nakręcisz.
No dobra, mogę nakręcić potem splifa. To widzimy się na splifie.
I...
Okej, jesteśmy już na splifie.
No nie wiem, gdzie mam właśnie.
Yy, każdy do jednego rogu, ej, żeby nie było oszustwa. Dobra.
Wpisuj ready, chyba tego nie pisałeś.
Ready.
O, no.
Ja się odsunę od Klaudii.
pięć, trzy, dwa, jeden.
Ła!
Ja pewnie pierwszy spadnę, bo ona jest, bo jestem cienki, a Klaudia jest mocna.
Przyjacielu! Ehe? Wiesz, Maćka pokonać to jest łatwizna.
No, ała, no weź, bo mnie... No, co to miało być? To jest nie fair.
A ja cię nawet nie zrzuciłam, człowieku.
No ja sam wpadł, spadłem do
A duży Maciek.
Co?
jakiejś dziury.
O jaki hardcore?
Eee, tam.
Pa!
No, ta jak nas ciśnie.
A, mam.
Nie, to jest w ogóle...
No co? Jak to jest przegrać z dziewczyną, co?
Jeszcze raz.
Jak to jest przegrać z dziewczyną ogólnie?
Nie wiem jak.
Kurde, znowu pajęczynę. Dużo. <laughs> Nie wiesz, nie wiesz.
Jeszcze raz?
Naprawdę nie wiesz.
Nie, już nie gramy
Spoko.
Jeszcze raz.
jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz! Ej, teraz w pierwszą część, w pierwszą część
Nie, bo ja nie chcę znowu przegrać.
Właśnie.
Maćka, ona jest łatwiejsza.
No dobra, możemy choć jeszcze na,
No.
Pierwszą część Maćka.
na, na pierwszą
To
If, join,
arenę.
poczekajcie na mnie, bo nie chciało.
join Maciek.
Maciek.
Maciek, tylko bez dwójki.
No wiem, wiem.
Ma ktoś jedzonko, bo ja już zaraz dednę.
Mam, już ci daję.
Ej, tam dobra, wytrzymam chyba. Jak masz jedzonko, to daj, daj.
Masz.
A właśnie ty nie na... Uuu.
Masz kurczaczka. No, no bierz tego kurczaka.
Jeee! Zjam. Ja już go dawno wzięłam i zjam.
Dobra.
Tutaj też wpisujemy ready.
Dobra, dobra. No to lecimy.
Dobra.
Ready.
Do narożników.
Wiecie, czy Maciek bije?
Ja być ready.
Ojoj, wcięłam.
Czekajcie, ja jeszcze nie tam.
Maćka w ogóle nie było od paru dni.
Sekundę, jeszcze nie, jeszcze nie, bo nie wcięło. Jeszcze nie, bo nie wcięło.
No, rzucamy byczka.
Dobra, już.
A czemu stoi w powietrzu?
Co, już?
Czemu stoi w powietrzu?
A! No dlaczego jestem zawsze pierwszy? Znaczy zawsze pierwszy.
E, no bo nie ostatni.
Mm. Dziękuję za powóz taki. Dobra.
No to jest prawda, no bez przesady. On też zaraz spadnie, tylko że on akurat miał ścinę, no to posłuchałam go, on w powietrzu stał, no to wiesz.
Ja stąd wychodzę.
Jak to zbić człowieka w powietrzu?
Ja sobie idę po ciasto.
Powiedz mi. Jak to zbić człowieka można w powietrzu?
Gdzie tu się? Nie wiem.
Ojej, ojej, oj. No kto wygrał? Co?
Ała. Znowu.
No. No to kto wygrał? Klaudia znowu.
Byczek, byczek, nie byczek. Ja wpadłam.
Tak? Aha, byczek wygrał.
Mhm. No bo wiesz, kto pod kim dołki kopie. <laughs> Spadłam w swoją dziurkę.
A i co jest?
Głupią.
Byczek się rozłączył?
Nie wiem właśnie, chyba wiesz, chyba tak.
Chyba coś mu się popsuło. Dobra, to robimy cięcie i czekamy na byczka.
Tak, coś ma z netem.
No.
No czekam, jak byczek wróci, to będziemy dalej kręcić.
Czekamy, czekamy. Yy, siema, jesteśmy teraz w kopalni i w znalezionym przeze mnie takim fajnym kanionie. Yy, tutaj sobie teraz kopię węgiel. Tutaj jest dużo surowców. To jest dosyć daleko na mapce surowcowej. Nie wiem, jakoś tak kiedyś znalazłem, kopałem sobie po prostu. Yy, byczek nie może się odnaleźć, a Klaudia szła za mną, zamiast chodzić po czekoladę do kuchni i doszła. Yy, no, a byczek się zgubił, ale może kiedyś tu dotrze.
Kiedyś. Sto lat później.
No właśnie, o.
Gdzie jesteście?
Przejdziemy sobie tutaj, tutaj gdzieś było żelazo tam. <clears throat> Metal.
Boże, jak ja nie lubię lawy.
O, jest, dobra. No ja też nie lubię lawy.
Au.
Dlatego ja zawsze noszę skrzynki przy sobie, bo przynajmniej jak masz skrzynkę, to tutaj u Maćka na serwerze jest coś takiego, że że te itemy się wszystkie nie stopią w lawie, tylko te itemy ci wskoczą do skrzynki, nie?
Plugin.
I wtedy ta
Sam z siebie wiesz.
A?
skrzynka się nie spali.
Ło, ale miałam baga dziwnego, aż tam nie idę ze strachu.
Tam jest taki wielki system jaskiń, ja go całego ograbiłem już, ale i tak on jest wielki. Hmm.
Hardcore.
O, tutaj jest węgiel.
Gdzie ty? Tam siedzi. Na górze tam sobie skaże, zaraz do lawy wpadnie po nim. O, mam skrzynkę, więc nawet jak wpadnę do lawy żyć. Tylko że ta skrzynka może być nawet głęboko pod lawą, jak wpadniesz.
No, no to może być, ale i tak nie musisz...
Ale można ją otworzyć przez lawę, tak jak...
No właśnie, nie, przecież nie musisz stać przy skrzynce. O, tam jest druga część tego, tego kanionu.
A ja tam na górę nie wchodzę, bo ja do lawy nie mam zaufania. Jestem jak dekat.
Wow, ale ładnie ludzie piszą, piszą na serwerze. Hmm.
Co tam, co tam piszą?
Takie życie. Life is brutal.
Gorzej było, gorzej było.
Life is brutal, wiesz.
No.
Byczek, dotarłeś już czy nie? Byczek. Znowu po czekoladę poszedł.
O, złoto znalazłam.
Tak? No, ona to robi.
Taki.
Ja tu obgrabiłem całą tą.
Nie, ja zakopałam, zaczynam kopać i złoto znalazłam.
No.
Bo chciałam się tam do ciebie dostać. O, zobacz, zobacz, uwiecznij.
To ja też tutaj trochę pokopę. Uwiecznie, poczekaj.
Ale moje, moje jest, paszą won, moje.
Tak, swoje.
Czekaj, sprawdzimy, czy nie ma nigdzie dookoła więcej. O matko, jeden kawałek.
A.
Więcej nie mogłaś znaleźć.
Nie.
No dobra, to e, taką, takim ładnym widokiem na ten śliczny kanion.
X-ray nie.
Chyba się już pożegnamy, bo odcinek już trochę trwa.
Nie. A jak się chcę pożegnać, no?
No nie będzie, no to, to chodź na spawna. Chodźcie wszyscy na spawna, ja sobie tu zrobię set home'a.
Czekaj, ja idę.
Chwilka.
Set home.
Czekajcie. Ja na spawn idę.
Dobra, chodźcie na spawna. Ale nie tam pod ratusz, tylko na spawna i się pożegnamy. O, ja już jestem. Chodźcie do admin shopa.
Tylko że wiesz, że my wszyscy idziemy, tylko że ten murzyn jeszcze cały sposób.
No dobrze, niech to tu będzie. No, a ty gdzie jesteś, byczek?
Nie, nie.
O, jesteś. No. I e, tym, tymi ślicznymi lagami
Autobus.
A E.
moimi się e, żegnamy. E, komentujcie i
O, byczek.
Nara!
subskrybujcie mój kanał. E, dodawajcie też filmik do ulubionych i dawajcie łapki w górę.
Uuu.
Jeszcze nie.
E, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Pożegnaj się, byczku. No byczku!
Czekaj, chodźmy.
Tak bardzo się... Byczku, chciał się tak bardzo pożegnać.
Pożegnaj się.
Nara!
I... E, o, byczek mi napisał. I Klaudia też się pożegnaj.
Do zobaczenia.
No.
Dobra.
No, to narka. Do następnego odcinka. Hej.
Jeszcze.